No i cześć, dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. dwudziestego maj, godzina szósta rano. Ja już po obrządeczku. No i wczoraj podjąłem decyzję, że chcę sprzedać dwie sztuki byków. Stwierdziłem tak, że one już praktycznie, akurat jeśli chodzi o te dwie sztuki, one nie rosną. Przyjechał klasyfikator z rzeźni. Trochę obadałem ceny. No i tak. Stanęło na, już wam mówię, zerknę w mądrą karteczkę. Stanęło na, jakby wybiły się w U-klasie, to dwadzieścia osiem czterdzieści netto, R-klasa dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiem złotych, coś w tych granicach. No i tak yy, przeliczając na szybko, to jakby dobrze się wybiły, to jest bardzo dobra cena. Jeszcze takie ceny na byki nie było. To by wyszły po siedemnaście złotych brutto już chyba za kilogram. Także to jest, jak tutaj na naszą okolicę, bardzo dobra cena. No i co? Zostanie mi tylko... Najgorszy problem pewnie będzie z oddzieleniem tych dwóch sztuk tutaj z tych dwudziestu, ponieważ będę ich oddzielał tutaj i one będą musiały przejść przez stodołę tym cienkim wejściem, które wychodzą byki z tamtej obory. Mogą nie chcieć wejść tutaj przez ten próg. No ale zobaczymy. Nie będę się martwił na zapas. Będę się martwił najwyżej dopiero przy załadunku. No i tak, które sztuki będą jechać? Tak, ogólnie ten jest Estończyk. Zastanawiałem się, czy też go nie puścić, ale widzę, że po nim, że on jeszcze ma szansę nabrać. Jest fajny, długi byk. Tutaj Austriaki, no to wiadomo, że one jeszcze zostają. Październik, listopad, dwa lata, więc sprzedaż pewnie dopiero wrzesień, październik. Ten Estończyk też jest młody, on jest bodajże z grudnia. No i tak, i idzie ten czarny. Były one zakupione W marcu, rok temu. Także u mnie ponad delikatnie rok. No i przyszedł czas na sprzedaż. No jest fajny byczuś. Nie wiem, on załapie R-klasę, może się uda uzałapać, chociaż on ma troszeczkę za dużo tego kałdunka. No i to może, to może obniżyć wybicie. Ale za to jest tam pod ścianą. Już nie będę specjalnie wchodził, żeby go budzić. Jest pod ścianą ten czerwony. No klasyfikator też stwierdził, że no on powinien pójść w U-klasie. No ale zobaczymy. Zgodziłem się po raz kolejny sprzedawać na W B C. No i takie są oto ceny na dzień dzisiejszy. Co będzie dalej? Ciężko powiedzieć. Także tak naprawdę <clears throat> zastanawiałem się jeszcze nad tą sztuką. On też jest podobny do tego czerwonego. Ale, ale jeszcze może niech posiedzi z miesiąc, dwa. Na ten moment decyzja, że odjeżdżają dwie sztuki. Też delikatnie finansowo pieniążki potrzebne na różne wydatki. No i dlatego też pozwoliło mi to podjąć szybszą decyzję. No i dobra cena to sprzedaję. Ten też jakoś z tydzień temu coś mi zaczął na jedną nogę kuleć. I tak właśnie przychód, dlatego mówię, że jeszcze go zostawię. No bo już, już zaczął lepiej chodzić i jeszcze niech się może nabije bardziej. No i dobra, czekam na, na załadunek. No i witam dziewięć dni później. Dzisiaj dwudziestego dziewiątego maja. Podsumujemy sprzedaż. Dzisiaj fajnie z rana, trochę wiaterek teraz wieje, ale czternaście literków spadło. E, także drugi opad w maju bardzo ładnie podratowało. E, wcześniej e, trzydzieści parę litrów, no i dzisiaj czternaście, no idealnie. No i przejdźmy do, do rozliczenia tutaj sprzedażowego. E, ogólnie pojechało trzy byki, jednak zdecydowałem się w, ostate-, w ostatnim czasie przed załadunkiem, że jednak jeszcze ten trzeci niech też jedzie. No i ten siwy pojechał.
No i powiem wam, że wyszło to bardzo fajnie, ponieważ jeśli interesuje was, jak wyglądał dokładnie ten czerwony byk, co tam pod ścianą leżał, to zapraszam do odcinka parę tam dwa, trzy odcinki wcześniej z żywienia byków. On był ładnie ograny. No i zresztą jak cała reszta, ten czarny i, i ten siwy też i z tyłu, i z boku. No i byczki się bardzo ładnie wybiły. Niestety waga na zakładzie nie chodziła, więc byki były ważone na wadze ogólnej. Były tutaj załadowane. Obawiałem się, że nie wejdą, ale powiem wam, że naprawdę teraz jest załadunek bezproblemowy. Ładnie sobie wskakują, idą przez korytarz i prosto na samochód, bez żadnej szarpaniny, bez łapania, bez wiązania tam żadnego. No i tak, najlepiej wybił, wybił się byk czerwony. On dał czterysta trzydzieści siedem mięsa. Potem był byk ten czarny, jeden i drugi U-klasa, czterysta trzydzieści kilo mięsa, czyli mniej więcej podobnie. No i najgorzej się wybił w R-klasie ten siwy byk. Ja liczyłem właśnie na odwrót, że będzie siwy byk w U-klasie, a czarny w R C. No ale summa summarum wyszło tak, jak mniej więcej przewidywałem, czyli dwie, dwa byki U, jeden R. Za R-klasę dwadzieścia osiem netto na W B C, za te dwa byki w U-klasie dwadzieścia osiem czterdzieści. Przeliczając to na żywą wagę, a jeszcze nie powiedziałem tak, na żywą wagę średnia waga z wagi ogólnej wyszła siedemset pięćdziesiąt kilo i przeliczając to na wagę żywą, to te byki wyszły mnie idealnie, dokładnie siedemnaście netto. Także ja podejrzewałem, że będzie siedemnaście brutto, wyszło siedemnaście netto. No piękna cena, jest to cena rekordowa, takiej ceny jeszcze za byki, po takiej cenie jeszcze byki nie sprzedawałem. Kolejna sprawa. Te byczki, zobaczcie sobie teraz, jako, jakie one przyjechały w marcu rok temu. Sprawdziłem I R Z. Były one u mnie dokładnie czterysta dni. Przez te czterysta dni udało mi się na tych trzech bykach, ten myślę też ma teraz, porównując go do tamtych, on ma jakieś osiem paczek i udało mi się w te czterysta dni zrobić sześćset kilo. Przyjechały one wtedy w wadze średniej między sto czterdzieści a sto osiemdziesiąt kilo. Teraz waga końcowa siedemset pięćdziesiąt, czyli daje mi to mniej więcej około sześćset kilo. No i te sześćset kilo podzielić na czterysta dni daje mi przyrost średni półtora kilograma na żywieniu tradycyjnym T M R, dwa kilo paszy treściwej na sztukę. Jest to też yy, najlepsza cena. Jak do tej pory też najlepszy przyrost, jaki udało mi się osiągnąć. No półtora kilograma to myślę, że to już jest bardzo fajny wynik, jeśli chodzi o te żywienie. Yy, tak naprawdę z tymi bykami nie było żadnych problemów, co pojechały. Jedynie jak przyjechały, zostały dwa razy zaszczepione na odrobaczenie. Potem się ogarnęły, sierść im ładnie poschodziła. Zrobiły się gładkie. No i to by było tyle z tych szczepień na nich. Jakie koszty utrzymania ich? No ciężko powiedzieć, by trzeba było policzyć, ile one mniej więcej mogły zjeść. Nie chce mi się tego zbytnio liczyć. Teraz jakbym miał kupować takie, takie sztuki, jak wtedy kupiłem za trzy tysiące, trzy tysiące dwieście, brałbym średnio w ciemno, ponieważ teraz jest bardzo wysoka cena na, na bydło, na odsadki, tak samo te mniejsze sztuki. Coś mi się obiło o uszy, na razie jeszcze nie szukam, ale że mniej więcej cztery i pół tysiąca, pięć trzeba teraz dać za takie sto osiemdziesiąt dwieście kilo. No jest to całkowita przepaść. A wszystko też przez to, że wywindowane są ceny do góry yy, dużych sztuk. No i tutaj u mnie to bardzo fajnie wyszło. No i jeszcze przy nagraniu tego odcinka akurat oglądałem sobie yy, na kanale u Radka, kanał Radkowski, yy, jak on tam sprzedał byki do swojej yy, ubojni. No to porównując to do naszej tutaj rzeźni, to nawet jakby Radziu te twoje byki wyszły w O-klasie, no to i tak, i tak byłaby sporo wyższa cena niż to, co dostałeś. No ale to właśnie widać, wychodzi jak, jak się różnią y, poszczególne ubojnie z ceną. Y, o ile dobrze kojarzę, dostałeś y, z tego co mówiłeś H piętnaście, ale brutto, tak? Tutaj moje siedemnaście netto. No tyle, że może też wiadomo lepszy towar, no bo tamte y, z eurocieląt, no to to H F-y, tak? To licząc by trzeba było je tutaj w O-klasie jakieś, ja wiem, dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, może dwadzieścia siedem, coś w tych granicach. Nie pytałem się akurat o O-klasę, bo tutaj rozmawialiśmy o R C i U, bo u mnie nie było O-klasowych byków.
No to myślę, że i tak by wyszło sporo więcej, nawet jakby miało wyjść wybicie na poziomie pięćdziesięciu do pięćdziesięciu dwóch procent. Także fajne podsumowanie, fajna sprzedaż. Teraz jeszcze trzymam trochę tego, tego poprzedniego, co tam leżał. I też może za miesiąc, dwa coś znowu tam wyjedzie w małej ilości. Tak naprawdę na bieżąco. Po prostu obserwacja, co rośnie, co nie rośnie. I podejmowanie decyzji, sprzedać, nie sprzedać. Też wstrzymywała mnie, wstrzymywało mnie to, że byki były podane na dopłaty. No i musiałem odczekać te, ten miesiąc, żeby móc też sprzedać. I to też fajnie się skalkulowało, no bo przez ten czas akurat cena podrosła. Nawet powyżej złotówki na, na każdej klasie w W B C, więc no zobaczymy teraz, co dalej będzie. Czy to jeszcze, jeszcze te ceny będą rosnąć, czy nie? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Jak dla was wyszła ta sprzedaż. A ja się z wami żegnam. Jeśli byście mieli jakieś pytania dodatkowe, oczywiście, jak zwykle służę pomocą w komentarzach. Także pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć.